Dzisiaj montaż L G. Proszę, tu już blachę powiesiłem, miedziuchę wygiąłem. Tutaj się przygotowywuję do montażu. Będę pokazywał Wam dalej. Dobra, jesteśmy na balkonie. Jednostka stoi, miedziucha podłączona, pompa próżniowa też. Startujemy z próżnią. Dobra, wszystko podłączone. Pyk, pompa włączona. Zaworek. Myk. Tu podokręcane i odkręcamy. I jest. I robi, robi próżnię. Teraz słychać, jak chodzi inaczej. I jak zrobi próżnię, będzie inaczej też chodziła. Tak to wygląda. Już słychać, że troszkę inaczej. Działa, chłodzi. Tak wygląda. Elegancko. Teraz idziemy na balkon. Na balkonie też ciepłe powietrze leci. Tutaj. Ok.